Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. No, trochę się ten bałagan zmienia u mnie. Gołąbki się wykąpały. Nie wiem, czy mówiłem już, ale powtórzę jeszcze raz, że ja gołębie kąpię, to się nazywa sól Epsom. Usłyszałem to na filmie u Zbyszka Rodaka już chyba w tamtym roku, już jakoś na wiosnę. No i stosuję to, że tak powiem, i do wody jeszcze dodałem dzisiaj jodu. Także tak to wygląda. O, gołąbki tryskają zdrowiem. O, gołąbki tryskają chyba zdrowiem. Chyba jest w porządku. No, te pierwsze pary, co mi się tam poniosły. O kurczę. Te pary. Chodź, tu jest twój domek. No, te pary, co się pierwsze poniosły, to, że tak powiem, już młode się klują. Także niedługo będzie obrączkowanie. Powiem, że w lotowym gołębniku trochę więcej się dzieje, bo no nie wiem, niby roczne gołębie i ten przedział dla nich był zrobiony tak dość późno, ale powiem, że tutaj Tutaj powiem, że więcej tych młodych się kluje. Bo już u kilku par widzę, skrupki z misek powyrzucane są. No co, przeszłem na karmę. Karmę już grubszą. Tam rozpłodowa i BKBP. Z grytów to powiem, że ja tu daję 3 rodzaje. To ciężko grytami nazwać, bo no jeden to jest taki typowo gryt z baksa. I to są te muszelki i kamyki. Ale ja tu dosypuję jeszcze wispuminu. I Stauben Medica taki wyszedł. Nowy, ciężko to nazwać właśnie grytem, takie minerały w proszku. Nie wiem, tak. No wziąłem to, kupiłem, no i tak daję, no ale chyba daje radę. Tam nie było jakichś problemów, żeby jakieś skrupki były słabe, czy chropowate jajka. No, także. O, cały czas dajemy, że tak powiem, probiotyki tak samo. 2-3 razy w tygodniu. Jakąś witaminę, taką na zasadzie multivitaminę raz w tygodniu. A tak to zakwaszamy wodę. No, posprzątałem tu. Ale widzę na bogato ten puch zrzucają. Także na razie o stan zdrowia się nie boję. Mi się wydaje, że jest dobrze. Kuracji, tak jak powiedziałem, jeszcze żadnych nie robiłem przed lęgami. No w trakcie lęgów też nie zrobię, bo no nie poniosły się te gołębie, że tak powiem, tak równo jak zakładałem. No i na razie, no ale to takie założenie było. Znaczy no założenie było, że będzie na jajkach, ale teraz już to po prostu zrobię tak, że odłożę młode. Te, które zdążą wychować, te, które nie zdążą, to albo przełożę do rozpłodu, no nie wiem. Które zdążą wychować młode, to wychowają. Reszta będziemy się przejmować, ale będę starał się, żeby z całego gołębnika młode były zabrane w jednym terminie. Także no, tak to wygląda. I przed samym sezonem zrobimy jakieś leczenie na żółty guzek. Żółty guzek plus te drogi oddechowe.
I tyle. No, a z takich bieżących spraw to tu dużo ludzi na Facebooku pisało, że karmy drogie, że to strasznie zdrożało. Dużo likwidacji, hodowli. No co można powiedzieć, no. To nawet przed podwyżkami cen, no to no nie oszukujmy się, to nie było tanie hobby. No a teraz stało się po prostu drogie, nie? I co ja powiem na to? Jakie jest moje zdanie? No, że ci prawdziwi hodowcy i miłośnicy, że tak powiem, no dalej będą hodować. Dalej będą hodować. Po prostu nie będą trzymać do lotu 90, tylko sobie zostawią 50. Myślę, że po części to będzie lepsze, no bo jakby nie było, ja już tu rozmawiam z kolegami, no że ten już późnych nie będzie chował, ten już jajka odrocznych powyrzucał. Jeszcze inny jak miał jakieś gołębie, których był niepewny w rozpłodzie, to też już się pozbywa. Także mi się wydaje, że wiecie, no jakość hodowli tych gołębi się podniesie. No, także takie jest moje zdanie, że są plusy i minusy. Gołębi będzie mniej, koeficjenty będą mniejsze, ale może jakość gołębia będzie wyższa. O, nie ma się czym przejmować. I tyle. Takie moje zdanie. Dobrze. Bo tu tak szczerze ciekawego do powiedzenia nic więcej nie ma. A czy to, co już powiedziałem, czy było ciekawe znowu? Sam nie wiem. No ładne te gołębie są, widzę. Świecą się. Zobaczymy, co ten sezon przyniesie. Pozdrawiam kolegów hodowców. Dobry lot.